Siema widzowie, w dzisiejszym odcinku otwieramy paczkę z fajerwerkami za 570 zł ze sklepu Tanie Fajerwerki. No panowie, mamy już otwartą całą paczuszkę. Zaraz zobaczycie zawartość jej. No, mamy tutaj kopertę, oczywiście z jakiego sklepu zamawiałem, Tanie Fajerwerki. Życzymy wesołej imprezy, to na koniec zostawimy. Albo dobra, otworzę teraz, bo tam pewnie jest tylko podziękowanie. I mamy tutaj wlepkę. Zaraz wam pokażę drugą. Druga taka o, Pyro No Board. No i z tych wlepek, no to tyle. Odkładam i otwieramy. Bardzo dużo wypełniaczy. Dobra, no i zaczynamy. Co tutaj mamy jako pierwsze? Rakietki Sky Rockets JR04. 6 sztuk, jest chyba 9 gram na rakietkę. Dwie paczuszki, bo są bardzo tanie. Fajnie, że się kije nie połamały, bo słyszałem, że się łamią dużo. Dalej mamy stroboskopy 90-sekundowe, 3 sztuki. No dobra, nie będę otwierał na razie. Rzymiaczki, 6 sztuk chyba. Magic Balls od Pyromaxa. Dalej mamy karabinek M100 strzałowy od Pyromaxa. Tutaj mamy flarę. To jest flara, nie wiem, od Tropika? Nie wiem, od Pyromaxa. Ona jest fajna bardzo. Ona ma tutaj taki sznurek, za który się ciągnie. To się wkręca tu. Trzyma się tu, tu się wyciąga za ten sznurek, ona się odpala i macie też do trzymania. Dobra, co tu dalej mamy? Dwa karabinki M40, 40-strzałowe. Takie. Tutaj mamy zimne ognie. Zamawiałem je, więc to nie jest gratis, bo żeby sobie przedłużyć na przykład jakieś petardy. Dalej mamy rakietki Saturn Missiles. Ale fajne, fajne. Takie o. Od Triplexa. Co my tu dalej mamy? Duże, duże kulki dymne. Trzy sztuki. Fajne, no to jak kulki dymne. Tutaj mamy Super Corsair od Magic Time'a. Korsarzyki. Druga paczka ich. Trzecia paczka. No, trzecia paczka. Dalej mamy rotacki, czyli to są takie jakby bączki i crackling idzie od nich. Dalej mamy krakatuny, czyli petarda z cracklingiem. Dobra, to nieważne. Eksplozywy trójki, jedna paczka. Eksplozywy trójki, druga paczka. Dumbumy mikro. Eksplozywy dwójki. Eksplozywy dwójki. Eksplozywy trójki kolejne. RC jedyneczki.
I heliumy. To one są jednogramowe, 10 sztuk za 5 zł, więc bardzo fajne. No więc tyle takich mniejszych petard. Sznurek taki pullingowy to jest nawet nie, że się podpala, tylko pokażę wam, co to jest. To jest takie, są takie sznurki. Bierzecie je, owijacie sobie w ręce. Patrzcie, w ten sposób.
Domu. Ale mi w uszach zapipczało.
O, ja nie wiedziałem, że to jest takie głośne.
Ej, w uszach mi pipczy.
Oko mi strzeliło. Fajne, fajne są te sznurki, bo
Ale mi w uszach pipczy teraz.
zaraz przyjdzie mama i powie, że petardy odpalam znowu. Ale jak taki diabełek.
A, dalej mi pipczy. No, ale nie może nie odpalaj drugiego.
No.
Przepraszam, że mówimy, ale to takie głośne było.
Więc takie fajne te sznureczki. Ja ale czuję normalnie proch w tym.
O!
Dobra, co my tu mamy dalej? No to tak o, korsarzyki od Triplexa. Nie pamiętam, czy zamawiałem trzy paczki. Zaraz sobie cztery.
4.
Zaraz sobie zobaczę zamówienie, bo możliwe, że to są gratisy, ale nie jestem pewny. O, wkładam. Na draskę one są. Co tu dalej mamy? Kolejne Dumbumy mikro. Ej, dużo zamówiłem tych malutkich.
No.
No, takie gwiazdeczki. Właśnie nie wiem, co to jest, ale przetestujemy. Dalej mamy bączki od Pyromaxa, 6 sztuk. Z cracklingiem one są chyba.
Co to jest za ten?
Tutaj są kuleczki dymne. Też od Pyromaxa. Tutaj jest też bączek, druga paczka bączków, a tu druga paczka kulek dymnych. Tutaj jest fontanna czarna. Jeszcze jakieś fontanny były na pewno. Tu jest fontanna pomarańczowa. Tu jest fontanna, znaczy Boże, fontanna, co ja gadam. To są dymy. A tu jest dym zielony, czyli pomarańczowy, zielony, biały i czarny. Takie dymy sobie kupiłem, bo lubię bardzo dymy. Dalej mamy też kolejny dym PXM60. On jest chyba mocniejszy niż tamte, ale nie wiem. Droższy był trochę. Dalej mamy dwie paczki fontann Fortune Tree. One są bardzo fajne, bo widziałem na testach. Tu jest druga paczuszka tych Krakatum, tych petard. Tu są bączki bardzo fajne, pokażę wam, jak one wyglądają. Te bączki, jest ich tutaj, Boże, bączki, to są kulki cracklingowe, tylko 6 sztuk. Ale są bardzo fajne, takie wielkie jaja. Ale fajne bardzo. Jak takie normalne te. Jak guziki normalnie cracklingowe. Tutaj pierwsze mamy, co to jest? To są chyba TP2L. No, to są TP2, no to są TP2L. Tak? No, TP2L to są z flarą 0,2 grama, więc słabe. Tutaj dalej mamy...
Samo chyba.
Nie, bo to ma 0,8, nie pamiętam, co to było. To chyba były Fresh Bangery.
No, to są te flashbangery. One nie mają żadnej chyba nazwy nawet. Tu będzie pewnie pisało. No dobra, nieważne, no. Też one mają trochę, są mocniejsze, bo mają 0,8 grama. Tutaj mamy... O, się schowały. <laughs> Ty pa, jakie malutkie. I tu się większe wydawało.
Gdzie one są? Pokaż, jak to wygląda.
Patrz. To są petardy z cracklingiem. Czekaj, to położę tu, bo gdzieś się...
No.
Ten. Dalej mamy szarki dwugramowe.
No są fajne.
One są zarąbiste. Gromy dwójki, one mają 1,1 grama chyba. 36 sztuk.
Mało.
No ale fajne, 1 gram.
Fajne są, fajne.
Tu są jaja dinozaura. Od Zumbum.
Serio? No.
No, zobacz. Czekaj, gdzieś tu chyba pisze nawet.
No. No to jest jakiś zombie.
0,24 grama sztuka.
No też tak.
O, kolejna paczka się znalazła eksplozywów trójek.
Ile ty tego zamówiłeś?
Właśnie nie wiem. Single shoty puf, ale chyba nie te brałem w ogóle. Chyba już nie mieli.
Ale może dostali gratis.
Ale one są droższe.
Ej, ale najbardziej to mi się chyba podoba tamto o. To z czaszką.
Zaraz zobaczysz. Tu są bączki kolejne, to chyba 3 paczki zamawiałem. Crazy Robotsy dwugramowe.
No.
10 sztuk. To są chyba te na petardy, a nie emitery.
XP11.
P1, nie, to emiter. Ja zamawiałem chyba petardy, no ale fajne. Co my tu dalej mamy?
To są te takie malutkie.
Cyrkoblice. To są cyrkoblice. Każdy chyba wie, co są cyrkoblice.
No chyba nie wiem.
Oprócz was. To zostawimy na koniec najlepsze.
Ale nie wiem.
Potem bomby czerwone. One nie wiem, ile one mają gramów. 0 ileś pewnie.
Ała.
10 gram na paczkę, no to około prawie 0,5 grama. No to pół gramu.
Dokładnie.
Mini dumbumy. Fajne one są. A tutaj mamy dumbumy normalne, trochę większe, ale po ile ich jest?
Same wybuchy. No. Kurwa.
0,2 grama mają te, a te mają...
Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Widzowie, obliczcie, ile tu jest petard. Łącznie.
Tu też jest 0,2 grama.
Łącznie. Proszę bardzo.
Ja to liczyłem kiedyś, ale już nie pamiętam.
Ileś.
Dalej mamy małe kamikaze.
30.
Raz, dwa, trzy. No i tu są chyba 6 motylków.
To są te, a no właśnie.
Od Jorge. Fajne są też, bo tanie były z tego co pamiętam. Dalej mamy XXL Thunder Shoty ten.
No to fajnie wygląda.
Cześć, co to jest? To jest od wyrzutni. Dobra, nieważne. Single shoty. 30 mm. Kurczę, już nie mam gdzie tego kłaść.
No, patrzcie to.
Dalej wyrzutnia Optic. Ej, chyba grali gratis, bo ja nie... A nie, brałem Selena. Wyrzutnia Selen i wyrzutnia Optic. Czyli dwie wyrzutnie. O, dzięki.
To tutaj będzie. No patrz.
Dalej mamy wyrzutnię Exclusive Collection.
Ej, to fajnie wygląda.
Ona ma 7 strzałów, ale jest bardzo fajny efekt.
Tutaj ma fajną podstawkę.
Ej, w ogóle jest chyba więcej wyrzutni. Ja już nie policzyłem, ale Makrokosmosik dwójka.
Nie słuchamy.
O Boże, do góry nogami ją trzymałem. Nieważne. Makrokosmos dwójka. Ląd podstawowy, tylko 10 strzałów. Ale bardzo fajne efekty są też. Na początku jest taki ten. Na początku jest silent.
Tak, tutaj mamy ostatnią dwie.
Illusion, wyrzutnia 25 strzałów, 20 mm. Fajna bardzo. I na koniec wyrzutni to mamy Neptun, 25 strzałów, 20 mm. Nowość, jeszcze nikt jej nie testował, widziałem tylko od producenta nagranie. Zobaczymy, jak będzie strzelała.
I ostatnia rzecz.
I ostatnia rzecz, Achtungi 5-gramowe, 4 sztuki od Privatex Pyro. Patrzcie, jakie giganty.
O kurde, masz tego lepiej nie trzymać.
No, bo coś mi się stanie od trzymania. No i to by było tyle. Zaraz się widzimy, jak to wszystko ładnie poukładam.
Dokładnie.